Oszczędzaj naturę, segreguj makulaturę. I ten mały, i ten wielki segreguje dziś butelki. Osobno papier, plastik i butelki. To wysiłek niewielki, ale efekt wielki.
Oszczędzaj naturę!
W sporcie zasada fair play jest jedną z najważniejszych zasad. Pamiętajmy również o niej w stosunku do naszego środowiska. Nie wyrzucaj, odzyskuj i pomagaj innym.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego!
Każdy na boisku powinien mieć swoją określoną rolę i miejsce.
Ta ekipa nie bez racji skłoni cię do segregacji.
Segreguj, zgniataj, to takie proste.
Podstawy segregacji już znamy, więc się do tego szybko zabieramy.
Tylko jako drużyna możemy wygrać ten mecz.
O ekologii dużo wiemy i do zasad się stosujemy. Kolorowe pojemniki w przedszkolu mamy i o czystość środowiska dbamy. Więc pamiętaj, segreguj odpady nie tylko od święta.
Pamiętaj, segregacja odpadów przynosi realne korzyści, zarówno ekologiczne, jak i ekonomiczne.